Cześć, omówię instalację wirtualnej maszyny Windows Serwera dwa tysiące dwadzieścia dwa na Proxmox V E. Jak to zrobić najlepiej, tak żeby mieć serwer z Windows o dobrej wydajności i bezproblemową kopię zapasową. Rozpoczynamy instalację Windows Serwera dwa tysiące dwadzieścia dwa. Potrzebujemy obraz I S O instalacyjny oczywiście, który tutaj już mam. Możemy je załadować, te obrazy instalacyjne, przyciskiem Upload i tutaj wybrać odpowiedni, odpowiednią ścieżkę i załadować, y, I S O. Ja już mam załadowane. I dodatkowo sterowniki VirtIO. VirtIO możemy bezpośrednio pobrać ze strony Proxmoxa, wyko-, skorzystać tutaj z linku od nich, czyli kopiujemy link, wklejamy tutaj, robimy query U R L, nam sprawdza, czy jest to I S O, jest. No i wystarczy nacisnąć download, ono się automatycznie pobierze. Ja już mam pobrane, więc nie będę tego robił i przystępuję do właściwej instalacji, czyli do utworzenia wirtualnej maszyny z Windows Serwerem dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nadam mu nazwę Windows dwa tysiące dwadzieścia dwa. Next. Tu muszę podmontować I S O z obrazem instalacyjnym. Wybieram Microsoft Windows i dodaję dodatkowe drivery właśnie z tego obrazu I S O, który został już pobrany. Next. Y, kartę graficzną na razie za-, y, zostawiam na default. Y, rodzaj maszyny tutaj do wyboru mamy default, y, i czterysta czterdzieści F X, ale w przypadku już, y, Microsoft Windows jedenaście i serwera dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia dwa lepiej wybrać rodzaj chipsetu Q trzydzieści pięć. Następnie SCSI Controller VirtIO. Możemy od razu włączyć Q E M U agenta. Jeżeli chodzi o BIOS, to tu bym sugerował jednak skorzystać z, e, domyślnego BIOSu bez U E F I i nie stosować T P M A, jeżeli nie ma takiej rzeczywiście potrzeby. Ułatwi to potem znacznie ewentualne migracje, y, pomiędzy różnymi nodami, jeżeli takowe oczywiście będziemy mieli w klastrze. Next.
Tutaj warto wybrać VirtIO Block, żeby ta wydajność dla tego systemu była jak najwyższa. No dysk to oczywiście dam większy, powiedzmy sześćdziesiąt giga. Włączam discard. Discard zapewni nam to, że nie będzie zapisywania w razie backupu na przykład puste bloki z niewykorzystanej przestrzeni dyskowej. Next. Może cztery kory. Procesor wybiorę taki, jak mam na swoim hoście, w swoim Proxmoxie. No i dam powiedzmy osiem gigabajtów RAMu. Next. Jeżeli chodzi o sieć, no to tutaj pytanie, jeżeli jaką ktoś ma, znaczy jak, ile mamy kart na naszym sieciowych na naszym serwerze. Ja mam w tej chwili jedną i sterownik VirtIO. Wyłączam firewalla, bo nie ma takiej potrzeby, żeby był firewall w tej sytuacji. Next. No i klikam Start after created, czyli automatycznie nam wystartuje ta maszyna. Finish. I przechodzimy, gdzie pojawiła się tu. Przechodzę do konsoli, patrzymy, co się będzie działo. Startuje instalator. Dalej, zainstaluj teraz. Nie mam klucza chwilowo. dwa tysiące dwadzieścia dwa standard. Dalej. Akceptuję postanowienia licencyjne. No i tu jak widzicie nie ma żadnego dysku, więc muszę załadować dodatkowy sterownik. I tu się właśnie przyda to, to dodatkowe I S O ze sterownikami VirtIO. Dalej i sprawdza, czy sterowniki. No i mamy dysk sześćdziesiąt giga. Klikamy dalej. No i instalator wystartował. Tak, serwer uruchomił się ponownie po instalacji. Teraz pozostało wpisać hasło administratora. No i jak widzicie, uruchomił się. Teraz do niego się zalogujemy, bo jeszcze będzie konieczne zainstalowanie dalszych sterowników. Tu uruchamiam instalator. No już sieć się pojawiła.
Jeszcze zainstalujmy Guest Tools, Q E M U Guest Agent. To jest ważna rzecz. Close. Tutaj wracam do konsoli. Jeszcze przejrzymy sprzęt. Tu ważne jest, żeby zmienić display z defaultowego na VirtIO G P U i ustawić um, tutaj tak, jeszcze mamy ballooning. W tej chwili mamy ustawioną taką samą pamięć jakby minimalną i, i maksymalną. E, możemy na przykład zrobić tak, że tu ustawimy cztery giga minimalnej, a maksymalnej będzie osiem. Mamy w tej chwili włączony ballooning, mamy zainstalowany sterownik od ballooningu, więc to, to będzie działać. Z kolei przy procesorze ważne jest, żeby włączyć NUMA. To nam umożliwi yy, dodawanie pamięci RAM bez restartowania wirtualnej maszyny. W tej chwili muszę wyłączyć, żeby te ustawienia się pojawiły. Dobrze, wystartujmy ją ponownie. Tak, loguję się. Może zmienię rozdzielczość, żeby było wygodniej pracować. Widzicie, nawet mam tutaj dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, możliwość ustawienia na tysiąc sześćset, jednak ustawię sobie Full H D. No i mam pełny ekran. Sprawdzę teraz w menadżerze urządzeń, czy wszystkie urządzenia są poprawnie zainstalowane. Karta sieciowa jest VirtIO Ethernet, karta graficzna Red Hat VirtIO G P U Controller. Nie ma nigdzie żadnych wykrzykników, więc zakładam, że, że wszystko jest ok. Jeszcze możemy sprawdzić w podsumowaniu tej maszyny wirtualnej. Tak jak widzicie, podaje ona tutaj adres I P, to właśnie dzięki zainstalowaniu Q E M U Guest Agenta. E, mamy I P, mamy obciążenie, e, zajętość, no, obciążenie procesora, zajętość pamięci w czasie, e, w czasie rzeczywistym.
Czyli mamy Windows dwa tysiące dwadzieścia dwa zainstalowany. Zróbmy jeszcze próbę, jak będzie wyglądał driver Spice, driver graficzny. Spróbujmy jeszcze, jak działa driver Spice, driver graficzny. Tutaj zrobię zamianę na Spice, ale będę musiał całkowicie wyłączyć i włączyć maszynę, czyli robię shutdown. Czekam, aż się wyłączy. Startuję ponownie. I tu pokażę Wam stronę driverów Spice. Tu można pobrać, mamy instalatory do, do Windowsa i do innych systemów. Ja pracuję na Linuxie, więc już mam te, to oprogramowanie zainstalowane. Hmm, czyli sobie robię tutaj, szukam w konsoli, biorę Spice. Pobiera mi się taki śmieszny plik, otwieram go. No i mam. Tu mogę skalować to okno. Teraz tak, kont, szukam sobie Control Alt Delete. No i mam. Loguję się. Wy w tej chwili widzicie to, co się dzieje w przeglądarce, bo w przeglądarce będzie podgląd. Oczywiście. No i w tej chwili jest okno z klienta ze Spice. Widzicie, jak to działa. Jest to w miarę płynnie, jeżeli mamy um, lokalnie praktycznie otwieraną konsolę. A zobaczmy, czy dałoby radę odtworzyć jakiś film. Także i obraz e, nawet przy odtwarzaniu filmu przez, e, przez ten driver Spice idzie w miarę, w miarę płynnie. I można korzystać, nie trzeba wykorzystywać, nie korzystać z R D P klienta, tylko możemy korzystać również z tego driveru, korzystając z tego oprogramowania klienta Spice.
Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli podobały Ci się poruszane tu tematy, jest to dla Ciebie pomocne, polub nasz kanał. Jeśli natomiast masz jakieś pytania i sugestie, pozostaw je w komentarzach. Cześć!